Na plac Piotrostalu w Tłuszczu właśnie wjeżdża auto Pawła. Lokalny kierownik autokasacji niemal od razu spotyka jednego ze swoich podwładnych, Romka.
Dzień dobry, panie kierowniku.
O, cześć Romciu. Co tam?
Widzę, że kierownik zaparkował na miejscu stalowego.
Cześć. No zaparkowałem dzisiaj, Romek, bo nie ma Stalowego ani Sławka, są na rozbiórce.
Aha.
Gdzie ty, Romek, idziesz z tym kołem w ogóle?
No idę tam, da, zaprowadzę to tylko.
O, meteczka ci wyszła, Romciu.
Mhm.
Ale po co ci te koło? Gdzie ty je toczysz?
No, to czego tam, bo to jest zapas od Audi.
Aha. Romek, a jest Ghost?
Jest.
Bo wiesz co, dzisiaj mamy taką e, robótkę w Warszawie.
Tak?
No.
Aha.
Tam mamy do odebrania takie jakieś dwie lady chłodnicze. Jakieś nie za duże coś. Żaden taki wielki temat, ale trzeba to jechać odebrać.
To musimy jechać.
Tak.
I Ghost też?
Ghost pojedzie, ja i ty.
Aha, no dobra.
To idź te koło tam zostaw, żeby nie zginęło, dobra?
Dobra, dobra. Dobra, dobra.
I spotkamy się przy sprinterze za dziesięć minut, dobra?
Dobra. Dobra. Ghost! Chodź no!
Cześć, Roman!
Zostaw ten wózek, musimy jechać po złom do, do Warszawy jakiś tam.
Dobra.
Ghost Rider chętnie przystał na propozycję Romana. W końcu każda wyjazdowa robota to zawsze jakaś przygoda. Chłopaki bez żalu zostawili swoje obowiązki i błyskawicznie osiągnęli gotowość do wyjazdu.
O, cześć kierownik.
No.
Co za robota jest dzisiaj?
Robota jak robota, jak, jak co dzień.
Gdzie?
Gotowi do pracy?
A gdzie jedziemy?
Do Warszawy.
Co tam kierownik grzebie?
Nic nie grzebię, tylko sprawdzam wszystkie płyny.
Jeszcze kierownik coś popsuje, tam będzie grzebał.
Dobra, Ghost, widzę, że jakieś żarty się trzymają od rana.
Kierownik zaparkował tym Passatem? Na miejsca szefa?
Ja zaparkowałem, a co? Co znowu z tym?
I, i, gra, i gra kierownik z ogniem.
Dlaczego?
No na miejsca prezesa?
Nie ma dzisiaj prezesa ani Sławka. Co wam to przeszkadza, że tam zaparkowałem?
Kierownik masz jaja.
Kierownik się nie boi, odważny.
Panowie, wsiadajcie, bo naprawdę jakieś głupoty was się dzisiaj czepiają.
Dobra. Kierownik taki poważny dzisiaj?
Poważny, poważny.
Dobra.
Wsiadać i jedziemy do roboty.
Dobra, to jedziemy.
Trójka z Tłuszcza jedzie do Warszawy. Pogoda jest piękna, ruch niewielki, a orły zaczynają się żywo interesować celem wyprawy.
Kierownik, to co się stało, że zamiast pilnować auto kasacji jedzie kierownik po złom?
Wydaje mi się, Ghost, że to jest fajny temat, dlatego pozwoliłem sobie opuścić autokasację na te dwie, dwie godzinki. Te lady chłodnicze ten facet chce oddać za darmo.
A, za darmo.
No, za darmo. Działające. I można by było jeszcze sprzedać. Teraz dużo ludzi otwiera nowe sklepy i jeszcze może komuś się przyda takie coś.
Godzinę później auto Piotrostalu zatrzymuje się pod zanotowanym adresem. Pozostało zlokalizować właściciela lodówek.
Dobra, wsiadamy.
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, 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 dawaj. Gdzie to jest?
No jest sześćdziesiąt siedem.
Jest. Dobra, nie ma nikogo, to weź zadzwoń.
Czekaj.
E, Witam, Paweł Kozakiewicz, firma Piotrostal. Przyjechałem po te lodóweczki. Jestem tutaj na Pańskiej.
Zaraz wychodzę teraz.
Dobra, to czekamy tutaj. Już idzie chłopak.
No i dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chodź, dobra.
Paweł Kozakiewicz, firma Piotrostal.
Witam. Pyka Stefan. Witam. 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 Dzień dobry.
E, Po te chłodnie przyjechaliśmy.
To są tutaj za wami.
Ale to, e, to miały być no takie lady chłodnicze, takie jak w sklepach, takie małe, no.
To są lady chłodnicze, takie jak są w sklepach, tylko w dużych sklepach.
Ojej, my przyjechaliśmy busem, wie pan, no kurczę, ja nawet nie spodziewałem się, że to jest tak, takie wielkie.
To jest ważna sprawa, te lady muszą zniknąć.
Tu nawet nie ma wjazdu. Człowieku.